Siemano, mano, witajcie mordeczki, ja jestem Rejbbu i witam was dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Brawl Stars. A w dzisiejszym odcinku witam was w już trzecim sezonie oceniania profili widzów w Brawl Stars. Chyba możemy nazwać, że to jest trzeci sezon. Wracamy sobie z tą serią po długiej nieobecności. I jeżeli chodzi o dzisiejsze profile, ocenię sobie dzisiaj bodajże 5 profili i odcinki z tej serii będą się pojawiały w miarę regularnie, co jakieś 3-4 dni, może czasem co 2 dni, więc jeżeli chcecie, abym wasze profile pooceniał, no to napiszcie w komentarzu swój nick, swój klub oraz jeszcze napiszcie swój hashtag z gry i wtedy wasz profil sobie ocenię. Nie zapomnijcie również zostawić subika, dzwoneczkę, łapeczkę do góry oraz no właśnie tego komentarza. No i już zapraszam was do oglądania. Jesteśmy sobie teraz już w profilu pierwszej osoby, jest to Król i on ma na swoim koncie 11 400 pucharków, tutaj ma 300 w Igrzyskach Mocy, tutaj ma również 5, tutaj ma 665, prawie no tam bez tego jednego, tutaj 113, 564, może tak będę dokładniej mówił, mistrzowski, ekspercki oraz ekspercki, więc tutaj w zasadzie jest chyba wszystko ok, tak mi się wydaje. Tutaj, o kurde, w postaciach już trochę gorzej widzę, bo jest tylko jedna postać na randze 20 i tutaj Mortis jest na 11, czyli tutaj jest sporo postaci do wbicia jeszcze na rangę, co najmniej 15, ale lepiej by wyglądało, gdyby te postacie były jednak na randze 20 albo powyżej, choć nie jest jeszcze aż tak bardzo źle, więc no ogólnie tak, jest Colt jeszcze na Star Powerze i tam chyba kilka innych postaci na Star Powerze, więc no myślę, że konto mogę sobie ocenić na takie 6,5 może na 10, więc tutaj musisz jeszcze trochę popracować nad tym kontem i to jest moja ocenka na to konto i lecimy sobie teraz do kolejnego konta w dzisiejszym odcinku. A kolejnym kontem jest to konto Surge'a i on ma na swoim koncie 4400 pucharków, czyli jest to początkujące konto. Tutaj ma 0, tutaj ma 400, więc spoko, na trójkach 400 to spoko. Jak na taką liczbę pucharków, ja na takiej liczbie pucharków nie miałem nawet może ze 100, więc tutaj akurat spoko jest 33, jest również 106, tutaj nie ma nic i na końcu jeszcze jest normalny, czyli tutaj jeszcze jest sporo rzeczy do nadrobienia. Są tutaj również tabelki, gdzie nie ma żadnych statystyk, więc tutaj musisz trochę sobie jeszcze na pewno pograć, żeby te statystyki były trochę wyższe, ponieważ widać, że to jest jeszcze początkujące konto. No i dobra, statystyki już mamy za sobą i teraz pójdziemy sobie już do postaci. Ok, jesteśmy sobie teraz już w postaciach I tutaj sytuacja właściwie jest podobna do sytuacji z poprzednim graczem, tyle że tutaj nie ma żadnej postaci na 20 randze, ale ma on tylko 4400 pucharków, więc ogólnie jeżeli chodzi o tę liczbę pucharków oraz te rangi, są one jak najbardziej jeszcze spoko, ale jednak tak do 15 rangi bym popróbował te wszystkie postacie podobijać, albo chociaż do 10 jak już, ale tak no to konto nie mogę też zbytnio wysoko ocenić, żeby to jednak było trochę fair w stosunku do innych, więc ocenię sobie te konto na takie 5 na 10, więc jeszcze musisz tutaj trochę popracować, ale jest to jak najbardziej, myślę, spoczko ocenka, jeżeli chodzi o te konto i lecimy sobie teraz już do kolejnego konta w dzisiejszym odcinku. Kolejnym kontem jest to konto Mr. Lama i on ma na swoim koncie ponad 21 100 pucharków. Tutaj ma 608, ma tutaj 9663, tutaj ma 900, tutaj ma 750, ekstremalny, ekstremalny dwójka oraz ekstremalny, więc tutaj wygląda to naprawdę bardzo fajnie. I właściwie tutaj chyba nic bym nie, jakby nie popracowałbym może jakoś bardziej, może ewentualnie w tych Igrzyskach Mocy, choć już teraz chyba niezbyt dużo ludzi gra te Igrzyska Mocy, więc może tutaj tylko w Igrzyskach Mocy nieco wyżej, ale i tak naprawdę tutaj wszystko mi się podoba, jeżeli chodzi o statystyki na tym koncie. Teraz przejdziemy sobie do zadymiarzy i tutaj widzę już tak, że tutaj dla mnie się ogólnie od razu rzuciły w oczy dziesiąte moce u postaci. Najniższa ranga jest u Colette, więc ogólnie to Colette tylko najlepiej byłoby, gdybyś wbił na wyższą rangę. Są również tutaj jakieś legendy, Kruk, również jest Spike, no i jeszcze jest również Leon, więc tutaj spoko to wszystko wygląda. Brakuje jeszcze z legend tylko Sandy, ale sytuacja wygląda naprawdę bardzo fajnie. Są dziesiąte moce, są również wysokie rangi, więc tutaj ocenka myślę, że takie 8,5 na 10. Myślę, że tutaj będzie spoko ocenką, jeżeli chodzi o te konto i lecimy sobie teraz do kolejnego konta w dzisiejszym odcinku. No i okej, jesteśmy sobie teraz już przy koncie kolejnej osoby w dzisiejszym odcinku. Jest to konto Hanki i ma ona na swoim koncie 3,5 tysiąca pucharków. Jest to również początkujące konto, jest tutaj również niestety 0, tutaj nie ma nic, dalej trójki to jest 400, więc trójki bardzo fajnie wyglądają, solo 15, duo 107, więc tutaj ogólnie jeszcze w miarę ok. Ewentualnie bym trochę solo poprawił, Igrzyska Mocy na pewno też. Normalny, normalny oraz normalny tryb, więc tutaj no niestety, ale to są zbyt niskie, więc bym popracował nad trochę wyższymi. Ale jeżeli chodzi o liczbę pucharków i te statystyki, są one jak najbardziej spoko. Teraz lecimy sobie do zadymiarzy.
Zadymiarze również te rangi widać, że nie są za najwyższymi rangami, więc tutaj również nad rangami bym trochę popracował. Więc tak, z tego co od razu widziałem, no to Rosa ma na 20 randze Hanka, więc tutaj jest spoko, jeżeli chodzi o Rosę, ale ogólnie jeżeli chodzi o inne postacie, jest to trochę zbyt nisko, zbyt niskie statystyki postaci, więc to bym poprawił na pewno na trochę wyższe rangi i jeżeli chodzi o ocenkę konta, myślę, że tutaj spoko ocenką byłoby, myślę, takie, no niestety takie 4,5 na 10, więc no, jest taka ocenka na te konto, więc musisz tutaj trochę rzeczy poprawić, o których mówiłem no chwilę wcześniej, więc no. Okej, jesteśmy sobie teraz już przy koncie Gangstera, jest to ostatnia osoba w dzisiejszym odcinku. Ma on na swoim koncie 17 650 pucharków, 106 w Igrzyskach Mocy, więc tutaj trochę słabo, tutaj również ma 3, więc tutaj też nie jest za wysoko. Jeżeli chodzi o trójki, ponad 3 koła, grubo ponad 3 koła, więc tutaj spoko, naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Solo również oraz duo też bardzo fajnie tutaj wygląda. Ekstremalny, mistrzowski oraz mistrzowski, tutaj też jest wszystko naprawdę spoko. I tutaj jeżeli chodzi o statystyki, może trochę bym na duo jeszcze popracował nad Igrzyskami Mocy, a tak właściwie wszystko jest chyba ok. Dobra, teraz postacie wyglądają tak. Tutaj widzę, że jest jeszcze Leon oraz Colette na niższej randze niż 15. Tutaj jeszcze trochę postaci na rangach poniżej 20, więc spróbuj je podobijać do 20 rangi i one tak się prezentują. Są tutaj również legendy. Nie ma tutaj żadnych chyba, z tego co widzę, moc dziesiątych na postaciach, więc niestety, ale ich tutaj nie ma, więc musisz sobie jeszcze poulepszać trochę te postacie. I jeżeli chodzi o ocenkę na te konto, dam tutaj takie 8 na 10. Myślę, że to będzie spoko ocenka, jeżeli chodzi o te konto. I już lecimy sobie do końca odcinka, czyli do pożegnania. Dzięki Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli dla Was się ten odcinek spodobał, zostawcie pod nim koniecznie łapeczkę do góry, subika z dzwoneczkiem oraz komentarz. W komentarzu napiszcie swój nick oraz hashtag z gry oraz klub, jeżeli chcecie zostać ocenieni w kolejnym odcinku. Również zapraszam Was na mojego Discorda, do którego jest link w opisie oraz są inne linki w opisie, do których Was serdecznie zapraszam. No i to już by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć mordziaty. Yo, pozdro, hejka!